Dziś wygrali w losowaniu voucher na stówkę Bartosz Pranga z YouTube'a, Seweryn Czudak z Instagrama, user 0472937774 z TikToka, zaś szelka sześciocalowa trafi do usera 208 08890. Pamiętajcie, losowanie odbywa się codziennie live o 19 na moim YouTubie. Mam nadzieję, że jutro wygrasz i ty. IsAmU, tym razem obiecałem, że odpalimy 3 cale i niestety znów odpalę ją sam. Mam po prostu ramkę czterocalową, a w środku jest rurka 3-calowa, oczywiście dopasowana do średnicy szelki. Dopychamy ją, aby mieć pewność, że zapiera się o dno.
Trzy cale nie zrobiły na tobie wrażenia, ale może cztery zrobią.
Dajemy Tobie IsAmU 24 godziny i zapraszamy do Czapur, aby ją wspólnie z nami odpalić.
Które są oddalone raptem kilka kilometrów od Środy Wielkopolskiej.
Zasady są proste. Wrzucam dziś film, daję Tobie 24 godziny, abyś przyjechał i odpalił ją ze mną, a jeżeli Ciebie nie będzie, to odpalę ją sam i tak będę robić codziennie do końca życia, aż się pojawisz. Wypisujcie komentarze pod filmem i oznaczajcie w nich IsAmU. Spośród Was wszystkich wylosujemy 3 vouchery o wartości 100 zł do wykorzystania w naszym sklepie ArkaFajerwerki.pl oraz jednemu z Was ofiaruję tą szelkę sześciocalową. Ważne słowo ofiaruję, z punktu widzenia formalno-prawnego nie dojdzie do sprzedaży, także luz. Co więcej, jeśli IsAmU dzięki Wam faktycznie odpali ze mną fajerwerkę w następstwie niniejszego filmu, to wartość wspomnianych voucherów wzrośnie ze stówki do 1000 zł każdy. Losujemy spośród komentarzy na wszystkich platformach, także tagujcie IsAmU tam, gdzie Wam najwygodniej. Także ciśnijcie, ile wlezie komentarzy, to jest walka o wspólne dobro.